Jeździsz.
Trzeba sobie obrać drogę na pamięć, no i w miarę tej drogi się posługiwać, ale pamiętać o tym, że jeżeli zmienisz kierunek drogi, to możesz jednak pojechać w tą stronę rosyjską.
No.
Nie?
Okej.
Tak się zdarzyło ostatnio e, dla chłopaka z Australii. Też wolontariusz i gdzieś tam przy, przy Bachmucie pomylił drogi i Kramatorsk, Bachmut, tutaj te strony, no i pojechał jednak na, w stronę rosyjską, zginął.
Zginął, czyli...
E, tak, tam widziałem te filmiki, jak go tam torturowali, co ja uważam za niepotrzebne, że wolontariusze się ubierają w stroje wojskowe. Jeżeli nie jesteś wojskowym, zostań w stroju cywilnym.
Mhm.
E, bo tak jak na przykład jego zatrzymali, on rzeczywiście później tam sprawdzałem źródła, był wolontariuszem, ale jednak ubrany był w wojskowe.
Czyli mo- jakby podejrzewali, że być może jest y, jakiś żołnierz a- albo najemca, tak.
Oni podejrzewali, że to jest po prostu no, jakiś najemca, tak? Najemca, bardziej w to idą i wtedy już ciężko jest się wytłumaczyć, nie?
Okej, bardziej w tą stronę. Mhm. No tak, żołnierz to nie, bo jest w innym ubiorze.
Tak, myślę, że jako humanitarny, może niekoniecznie, ale myślę, żeby odpuścili jemu, jakoś go, nie wiem, do niewoli albo puścili, ale oni do końca szli w to, że to jest jednak najemca, bo tych najemców jest.
Mhm. Najemca.